Udało się, wyszliśmy na sam szczyt góry i słuchajcie, widok, który nas zastał, to naprawdę zmiótł z nóg. Patrzcie, co tu się dzieje. Wow! Generalnie koniec tego cypelka jest 5 km stąd. Przepięknie. Jest, słuchajcie, jeden niepodważalny minus Cypru w grudniu. Mianowicie zachodzi tu słońce o 16:30, no i to jest raptem godzinę później niż w Polsce. A w związku z tym po 16:30 no praktycznie nie ma co robić, bo wiecie, z racji, że jest zimno, no to w nocy zwierząt teraz się nie szuka, bo wszystkie są schowane. No i wychodzi na to, że najbardziej owocne to są poszukiwania w ciągu dnia jednak. Kamieni mamy dużo, ale jeśli mam być szczery, to jeśli ktoś z Was chciałby kiedyś pojechać na Cypr ze względu na zwierzęta w grudniu, to nie jedźcie. Nic nie ma, serio. Ja byłem w tym roku w marcu chyba i było jakieś 100 milionów razy lepiej. Więc obstawiam, że taka najlepsza pogoda na Cypr, na zwierzęta na Cypr, to będzie kwiecień.
Aż po horyzont.
Zobaczcie, dokładnie na tej skale siedzieliśmy wcześniej. Wypas. Bardzo ładnie, ścieżka jest świetna. Ogólnie jeśli chodzi o to miejsce, polecam każdemu z całego serca. No wydaje mi się, że to jest taki cypryjski must have. Wszędzie widujemy kozie bobki. No i proszę bardzo, dwie kozice górskie sobie siedzą na kamieniu i żują. Nie wiem, czy podejdziemy bliżej, może się uda. Tomek już kombinuje. No szlak niestety jest w tą stronę. No ale dobra. Da radę? Ty, a myślisz, że to jest mamusia? Chyba tak. No. O ja. Słuchajcie, trafiliśmy na śniadanie do takiej niby kawiarni, która jest na piętrze sklepu, który jest dość tani tutaj w okolicy. Jak coś, to podaję wam od razu lokalizację, ponieważ słuchajcie, za to, co widzicie na stole, zapłaciliśmy 6 euro i uważam, że jest to najtańszy posiłek na całej wyspie. Obstawiam, że nie da się zjeść nigdzie na Cyprze taniej niż właśnie w tej knajpie, więc podaję wam lokalizację, bo serio, to jest odkrycie roku, przez przypadek to odkryliśmy, bo lokals nam powiedział i serio, bez jaj. Nawet kawę nam zrobiła gratis, no po prostu szaleństwo, 3 euro na głowę. Nie ma taniej, gwarantuję wam. Taniej nie ma na Cyprze niż tutaj. Dobra ziomeczki, po najtańszym śniadaniu, jakie można na Cyprze znaleźć, ciśniemy w góry i plan na dzisiejszy dzień jest taki, że chcemy sobie zrobić ścieżkę trekkingową, znaczy trasę trailową w górach Trodos i problem jest tego typu, iż teraz jest tam 3 stopnie i pada deszcz, bo tutaj na Cyprze sytuacja pogodowa między wybrzeżem a górami zmienia się tak diametralnie, że To jest ciężko sobie wyobrazić. W momencie, kiedy na plaży teraz jest słońce i lampa, to w górach Trodos może padać grad albo śnieg, albo deszcz ze śniegiem, albo deszcz z gradem. Naprawdę jest masakra, zresztą spójrzcie sami. Góry już się powoli zaczynają i one po prostu znikają w gęstych chmurach. To jest mega spoko i totalnie się jaramy. Niemniej, z racji, że jest środek zimy u nich tutaj, no to zwierząt nie ma co liczyć na zwierzęta i nawet nie będę chyba kamieni podnosił, bo w górach teraz jest po prostu środek okresu zimowego i zwierzęta śpią, więc też nie można ich od tak po prostu sobie z tych kamieni wyjmować, więc najprawdopodobniej na zwierzęta się nie nastawiamy. Niemniej, jak wiadomo, zawsze jest szansa, że jakieś na przykład truchło kozy albo czegoś <laughs> znajdziemy. Także czas pokaże. Nasze jedyne wymaganie odnośnie dzisiejszego dnia są takie, żeby przeżyć, żeby nie spaść nigdzie i w ogóle będzie spoko, więc zobaczcie, jakie mamy widoki. Dobra ziomy, jesteśmy na miejscu. 3 stopnie, no 3 stopnie i jesteśmy w górach. Pogoda w zasadzie jest dość stabilna, bo przynajmniej nie pada i to mega cieszy. Natomiast obstawiam, że traska będzie bardzo mało spektakularna, bo ogólnie za mną rozlega się morze. No i morza widzimy tyle, co widać, także no zobaczymy, co zostanie nagrane. Kamieni jest cała masa, ale niestety nie podnoszę ich dzisiaj. A na pewno nie wszystkich. Może jakiś tam podniosę, no bo wiecie. Dobra, podnieśmy sobie jakiś. No nie no, co wy, przecież jest 3 stopnie. Co ma być w 3 stopniach pod kamieniem? <laughs> Dobra, idziemy. Tak w ogóle, kochani, to wchodzimy do krainy porostów i mega się cieszę z tego powodu, bo jak wiecie, lubię porosty i podziwianie porostów w naturze sprawia mi po prostu satysfakcję. Cypr ma tyle endemitów, że ja nie mogę wyjść z podziwu, naprawdę. To jest kolejna z roślin, która jest tutaj endemiczna. Dacie wiarę? Niby taka sama, jak wszystkie. Jakiś tam iglaczek, no ale jednak co innego niż na przykład ta, no nie? Trafiliśmy na zaułek porostów. Spójrzcie. No po prostu prawdziwe porosty. I to jeszcze zobaczcie, jaką one mają genialną strukturę. Ojej, są takie fajne i mięciutkie. Nieźle. Wszędzie porosty. Jesteśmy po trzecim kilometrze i śmiało możemy stwierdzić, że to jest ścieżka dla początkujących. Serio, jest 40 metrów przewyższeń, więc tak naprawdę bez przerwy idziemy płaską dróżką, która jest, no nie ukrywajmy, bardzo mało wymagająca. Aczkolwiek jest ładna i lajtowa i w ogóle polecam. No przyznajcie sami. Miodzio. Do linii brzegu jest mniej więcej 40 kilometrów.
Bardzo ładnie, bardzo. Jeszcze nam się rozpogodziło. Fantastycznie. Zobaczcie, pojawił się na horyzoncie Salt Lake, do którego będziemy jechać jutro. Nie chcę zapeszać, ale jeśli jutro dopisze nam szczęście, to nad tym jeziorem zobaczymy flamingi. Kolejna strona. Jesteśmy totalnie w chmurach. Totalnie. Coś pięknego, moi drodzy. Klimat to się tak zmienia, że aż brak mi słów normalnie. Ej, ja nie mogę z tej ścieżki, serio. Spójrzcie na to. Wow. A tam w oddali widzimy Nikozję, czyli stolicę Cypru. A jeszcze zobaczcie, jakie tu są fajne góry przy brzegu. W ogóle te góry rozpoczynają pasmo górskie, które leci aż tam do końca wzdłuż wyspy. Ta góra mnie zachwyciła, naprawdę. Jest świetnie i można zobaczyć każdą stronę wyspy. Coś pięknego. Dobra, dotarliśmy. Polecamy tą miejscóweczkę, serio. Całość zajęła dokładnie 3 godziny i 1 minutę. Udało się, kochani. Dotarliśmy nad Salt Lake. Co prawda pogoda nas nie rozpieszcza i czekamy, aż przestanie doszczętnie padać. Za mną jest jezioro, na którym zimują flamingi. I są te flamingi za nami, tylko że są strasznie daleko i nie mam pojęcia, jak my tam dotrzemy. Generalnie plan jest taki, że zdejmujemy buty, skarpetki, podciągamy spodnie, no i idziemy tak daleko tym bagnem, aż coś się uda nagrać albo zobaczyć, bo kurde, daleko są te flamingi. Niemniej mam straszną ochotę je nagrać, więc idziemy w teren. Spójrzcie, my musimy to wszystko pokonać, żeby ujrzeć nasze flamingi. Tu jest ich mało, relatywnie, ale myślę, że uda się podejść. Natomiast największe skupienie jest tam. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale to jest całe jezioro flamingów. Ej, nie jest najgorzej, po prostu trzeba wybierać rejony, gdzie są krzaki, bo wszędzie poza nimi jest woda. Jesteśmy coraz bliżej, ziomy. Jak dobrze pójdzie, to je zobaczymy. Ej, zobaczcie, jesteśmy na mieliźnie muszelkowej. Całkiem dobry dystans przebyliśmy. Zaczęło się nam jezioro, więc nie wiem, prawdopodobnie dalej nie... Co tam się dzieje teraz? Patrzcie! Właśnie wystraszyliśmy flamingi. No, przynajmniej widzimy różowe latające ptaki. O nie. No i uciekły.
Wszystkie.
Wszystkie uciekły. No dobra, zobaczymy, gdzie polecą. Ej, ale mieliśmy farta.
Naprawdę piękne miejsce znaleźliśmy na spacer. I przy okazji spaceru znalazłem steatodę. Kurde, uciekła mi. Chciałem się przepiąć na obiektyw makro i wam ją pokazać. No nic, będzie kolejna na pewno. Nie no, ścieżynka jest wyjątkowo malownicza. Zwierząt nie ma, ale znaleźliśmy gniazdko. Zobaczcie. Normalnie malutkie ptasie gniazdko. Ładne. W fajnym miejscu, nie? Dobra, ciśniemy dalej. Znalazłem dość fajnego pająka, raczej mamuśkę, ponieważ jak się przyjrzymy, no to widzimy tutaj stertę kokonów. A zobaczcie, pająk jest tu. Ale ma śmieszny odwłok. I kokonów jest wiele. W ogóle sama pajęczyna ma ciekawą strukturę. Dość rozległa. Zobaczcie, jakiego żołędzia znalazłem. Jaki fajny. O, a te rośliny nazywamy heksami. Spójrzcie na nie. Normalnie heksy. A ostre jak pieron, mówię wam. Wbiłem sobie jednego w kciuk kolca i trzeci dzień mnie boli. Dobra, ziomeczki, zmieniamy miejscówę, bo to była strasznie krótka traska, 2 kilometry. Nie wiem, czy uda się zobaczyć, ale pokażę wam, gdzie chcemy teraz wyjechać. Na tą górę, która tam jest za mną. Z niej będzie się rozpościerał bardzo fajny widok na morze. Ale nie wiem, czy się uda. Wiem, że chwilę podjedziemy autem, no a potem trzeba będzie drylować pod górę. Także żegnamy się z tym pięknym miejscem. Jest naprawdę bardzo malowniczo. Dobra, ziomy, dojechaliśmy tak wysoko, jak się dało. I zaczynamy dziką podróż. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i jak wysoko damy radę wyjść na tą górę, bo może się okazać po prostu zbyt stroma na szczycie. Tam jest nasz szczyt gór. Da się to jakoś zasłonić? Strasznie wysoko. I wręcz pionowo, ja nie wiem. Ja tego nie widzę. Jest gicior. Stwierdziliśmy, że się jednak będziemy wspinać. No i efekt jest taki, że jest bardzo stromo i wszędzie są te heksy. No nie, gdzie on już poszedł? Typie, poczekaj, że... Już za chwilę, ziomeczki, ujrzymy. Ujrzymy to. O, nieźle, ziomy. Spójrzcie. Jest jezioro flamingów. Czekajcie, jest. Tu są flamingi. Tutaj mamy wybrzeże. Wow. Nie no, bajeczka. Naprawdę. No powiem wam tak między nami, mega mi się dobrze z Tomkiem jeździ, bo jak nie jestem z kobietą na wyjeździe, to można ciągle łazić na nogach. Nic nikomu nie przeszkadza. Można łazić po krzakach. Można wpadać na mega głupie pomysły w stylu a to wespnijmy się na tą górę. No i dzięki takim pomysłom mamy rezultat.
No kochani, dorwaliśmy dorosłą samicę Eusparasusa. To jest jedyny Huntman Spider europejski i jedyny tym samym na Cyprze. Ale super, normalnie przez cały wyjazd miałem oznaki tych Eusparassusów w postaci gniazd, ale nie udało się znaleźć pełnego. One mają takie fajne, szerokie stopy. Super biegają. Kurde, wybaczcie, że się trzęsę tak mocno. No ale trzymam aparat w ręce. Dobra, ruszmy ją jeszcze troszkę. Dobra, ziomy, łapiemy tą samicę i ją wrzucamy pod jej kamień. Dorwaliśmy dość fajnego konika polnego. Może się uda zbliżyć trochę. Jaką ma głowę, patrzcie na typa, o nie.
Jak źdźbło trawy, kurwa.
No, dokładnie jak źdźbło trawy. Jaki ufoludek, no. Jest i ona, pierwsza modliszka na wyjeździe, kochani. Długość ciała centymetr. Strasznie mała i strasznie skoczna. Ja jej kojarzę z krajów bałkańskich, często występują tam. No kochani, jeszcze na sam koniec dorwaliśmy scynka pod kamieniem. O, jak się zwinął w kłębek, ojejku. Kurczę, wystraszył się i wybiegł z norki. No to obejrzyjmy go. Postaram się tak nagrać, żeby nie było widać moich obrzydliwych, długich paznokci. Kochani, przed nami ostatnia noc na Cyprze i spotkaliśmy kochanego cypryjskiego jeżyka. Nie wiedziałem, że na Cyprze są jeże. Jednak są. No cześć! Ale bardzo, bardzo mocno stremowany jest ten jeżyk, więc go zostawiamy, bo jednak troszkę lampa mu daje po oczach. Papa jeżyku. Nie za bardzo jest co nagrywać, w związku z tym nagrywam ślimaka. O, ale jestem ślimak. I sobie tutaj wędruję po kijku. Mamy nawet oczy ślimaka w strefie makro. Fantastycznie. Spotkaliśmy również dość urokliwą ćmę. Udało nam się znaleźć dwa śpiące scynki. To są te scynki nakrapiane, już takiego widzieliśmy na tym specjalu. Nic więcej im nie robię, bo one po prostu sobie śpią w swoich norkach. Więc tylko taki szybki kadr. Ojejku, przebudził się. Szybki kadr i odkładamy kamień z powrotem. Ej, rozkmincie, że znaleźliśmy drzewo oliwne, na którym są fajne pająki. Pierwsza nora, która zwróciła naszą uwagę, znajduje się na wysokości około 2 metrów. Rozkmincie, że pająk się schował, jak nas zobaczył. Słuchajcie, wysokość tego gniazda jest mega dla mnie niekomfortowa, ale postaramy się to zrobić tak jak trzeba. Albo się uda, albo nie. Fajnie by było go zobaczyć, nie? Tym bardziej, że to pierwszy tego typu pająk napotkany na Cyprze. Uda się? Co za emocje. Nie uda się, ziomy. Nie uda się. Zobaczcie, nawet zabłąkana królowa Messor się tutaj znalazła.
Kurczę, co ty tu robisz? Dlaczego sobie nie znalazłaś jeszcze kryjówki? Liczmy na to, że znajdzie sobie jeszcze kryjówkę. Dobra, idź mała, szukaj dalej schronienia. Ej, zobaczcie, jest druga królowa Messor, która sobie kopie norkę. Wychodziłoby na to, że one musiały mieć niedawno rójkę tutaj. To ciekawe. Ogólnie messory lubią się roić naprawdę późno w roku. No ale jest to ciekawe, że tak późno. Dobra, ziomeczki. Wbijamy w kanion i generalnie jest całkiem spoko, ponieważ przez około 2,5-3 km będziemy szli typowo kanionem, będzie ciasno i będzie rzeczka między nami, więc fantastycznie. Jeśli chodzi o zwierzynę, to nie nastawiamy się na nic, ponieważ byłem w tym miejscu w lepszym okresie i było ciężko, więc teraz obstawiam, że nie będzie na 100% nic, aczkolwiek może coś po prostu spotkamy. Słuchajcie, znaleźliśmy jedyne miejsce na Cyprze, serio, jedyne miejsce na Cyprze, w którym występuje coś takiego jak jesień. Naprawdę. Jest po prostu takie drzewo, które gubi liście. Niesamowite. Dobra, ciśniemy dalej. Wow, dotarliśmy, słuchajcie, tu gdzie trzeba, ale tu jest świetnie. Wcześniej niestety nie mogę podać przyczyn, ale nie udało się tutaj dotrzeć. Teraz jesteśmy. Strasznie ładny kanion. Ej, widzicie ten kamień na górze? Coś wspaniałego. A zobacz, że on jest z innego rodzaju kamienia zrobiony. Wow. Nieźle. A tam dalej wiszą jakieś korzenie.
Bo nie rozumiem.
Co? Zobaczcie, co tutaj się dzieje. To jest drzewo i jego korzenie. Nie no, szaleństwo. Jeszcze się rozrosło tutaj na ścianę. Wow. Wyszliśmy. Ale powiem wam, że jest niezłe pobojowisko ze skał tutaj. Widać, że regularnie się odłamują. Bambusy to nic specjalnego, bo to widzimy u mnie często, ale spójrzcie na to. Korzenie bambusa. Korzenia jeszcze nie widziałem. Ja nie mogę. Dacie wiarę? To wszystko jest z bambusa. Nie no, wypas. Nigdy nie widziałem korzenia bambusa. Właśnie mamy okazję. O ja, patrzcie, jaki ten jest gruby. Jaki korzeń bambusa. No wygląda na czystą ta woda. Nawet bym rzekł, że na krystalicznie czystą. Zobaczcie, jest wysoko. Nie można zarzucić. No i w związku z tym niestety zdarzają się sytuacje, w których te kozice górskie spadają ze skał, nie?
Patrz! Spójrzcie, kontener na dnie kanionu. LOL! Skąd się tu wziąłeś, kontenerze? Co on tu robi? Kto go tu zrzucił? Ale to znaczy, że jesteśmy blisko cywilizacji.
Ławeczka.
Ha! Ha! Zwycięstwo! Cywilizacja. No ale my nie potrzebujemy ławeczki teraz, nie?
No raczej nie.
Olewka. Ciśniemy dalej. Tu są szlaki kozic górskich, a tu są ludzkie. O, jaki maluszek mnie odwiedził. Ojejku. Taki mały. Dobra, uciekaj, maluszku. Hyc. I do siebie. No spoko polaneczka. Jesteśmy w dobrym miejscu, nie? Ale jeszcze trzeba do góry. Tak. Dobra, to ciśmy. Weszliśmy na górę. Tam jest kanion. No i ciśniemy. Według mapy mamy 4 km. Na wprost.
To co chciałem powiedzieć. Ale się zestrzałem.
Zobaczcie, znaleźliśmy osadę świń. To ciekawe, bo te tutaj z przodu wyglądają jak dorosłe, ale niziutkie. A tam z tyłu są już wielkoludy i jest jeszcze cała gromadka maluszków. Ej, rozkmincie, że wynajęliśmy jeden jedyny nocleg na tym tygodniowym wyjeździe, bo dla przypomnienia pozostałe nocki śpimy w aucie. I dzisiaj była nasza czwarta noc pod rząd w aucie i teraz w nagrodę piąta nocka na Cyprze będzie w apartamencie. Rozkmincie, że jak był Cyber Monday, to wynajęliśmy ten apartament na Bookingu za 18 zł za osobę. I nie dość, że mamy internet i w ogóle telewizor, mamy jeszcze kuchnię, o czym nie wiedzieliśmy, bo nie było na zdjęciach ani w ogłoszeniu. Nawet są jakieś, nie wiem, stare wody po kimś. <laughs> Ale klimat tego pokoju jest niesamowity. Patrzcie, co tu się dzieje. O tak. <laughs> Patrzcie, co tu się dzieje.
Jest naprawdę, powiem wam, naprawdę nieźle. Patrząc na to, że kosztowało to 34 zł. Jeszcze na szybkości drugi pokój, bo oczywiście każdy z nas dzisiaj śpi na wielkim dwuosobowym łóżku. Pyk. Tomek ma róże nawet. Nawet róże nam dali. Jest przedpokój i jeszcze jest kibelek. Ale jak coś, to była najtańsza oferta, jaka istniała najprawdopodobniej w ciągu tego roku na Cyprze, bo jak chcecie sobie wynająć nocleg taki, powiedzmy, dobra okazja, to będzie w granicach 70 zł na osobę. Niestety, tak sytuacja wygląda. A my mieliśmy po 16.
Dobra kochani, w dzisiejszym odcinku to jest tyle. Jak widzicie, ostatni dzień przywitał nas strasznie niesprzyjającą pogodą. Przed chwilą niestety nie uciekliśmy od chmury gradu i nas tak totalnie zlało i jesteśmy cali mokrzy i tacy mokrzy <laughs> będziemy wsiadać za 3 godziny do samolotu. Więc jest masakra. Niemniej mam do was prośbę, napiszcie w komentarzach, czy zauważyliście wzrost jakości tego specjala, czy nie wiem, dźwięk był lepszy, czy te obiektywy rzeczywiście dają radę, bo chcę po prostu znać waszą opinię w tym temacie. Tymczasem ja się z wami żegnam, ale nie zostawiam was samych, ponieważ przed chwilą znaleźliśmy jeszcze dorosłą samicę modliszki gatunku, który spotkaliśmy wczoraj. Więc ja się żegnam, a my przechodzimy do ostatniej strefy makro w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie i hej!
Najpierw widzimy ją w probówce, ponieważ ta modliszka należy do tych cholernie skocznych, wiecie? Jak ja bym ją wypuścił, to pewnie od kopa by nam gdzieś tam odskoczyła i by zniknęła. Tym bardziej, że niestety nie mamy możliwości jej nagrać w naturalnym środowisku, bo jak widzimy, strasznie wieje, dodatkowo jeszcze pada, a tam w oddali widzimy turystów, którzy wjechali na pole uprawne z drogi, bo była kałuża i to było tak głupie, że serio, nie rozkminiam, jak tak można zrobić. Niemniej chcieliśmy im pomóc, ale stwierdziliśmy, że no, mamy jedną parę spodni, ostatnią parę skarpetek, jedną parę butów, no i jakoś trzeba do samolotu wyglądać, no nie? Więc niestety, ale odmówiliśmy brodzenia w błocie i glinie. No ale z drugiej strony, kto normalny popełnia taki manewr? No bez jaj, przynajmniej czegoś się nauczą. A wracając do modliszki, postaram się znaleźć jakiś fajny kamień na zewnątrz i ją tutaj po prostu na podszybiu położymy. Dobra, wypuściliśmy tą panią na kamień. Wybaczcie, ale wydaje mi się, że mam zaparowaną soczewkę od obiektywu. W sumie nie ma się co dziwić, bo jest 100% wilgotności. Zwróćcie uwagę na to, że prezentowany gatunek modliszki jest już dorosły. Jest to samica i ma bardzo, bardzo małe skrzydełka. Obstawiam, że to dlatego, iż są to wyjątkowo skoczne modliszki, no i te skrzydełka po prostu są im niepotrzebne. Nie wiemy natomiast, jak wygląda samiec dorosły, ponieważ dorosłe samce modliszek z reguły używają skrzydeł do latania. Samce, jak są dorosłe, no to wiadomo, że szukają samiczek, prawda? Więc te skrzydła rzeczywiście mogą im się przydać, podczas gdy samiczki nie muszą szukać samców, bo to samce je odnajdują. Ta modliszka mierzy około 4 cm, no i trzeba jej przyznać, że spektakularnie dużo to nie jest, prawda? Aczkolwiek oczywiście do Polski jej nie zabieram.
No bo niech ona sobie zginie tutaj w naturze. Ja obstawiam, słuchajcie, że to jest drugi sezon jej, bo spotykaliśmy też bardzo dużo malutkich modliszek, które się wykluły teraz. Muszą przeżyć zimę, żeby na nowy sezon już zacząć rosnąć. No a z racji, że jest koniec sezonu i tutaj mamy dorosłą samicę, to najprawdopodobniej ona jest już po prostu stara i bardzo mało życia jej zostało. Jeśli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, a ten, kto nie subskrybuje, niech kliknie tego suba. No kliknijcie. Co Wam tam szkodzi? Ja się ucieszę przynajmniej. Trzymajcie się i hej. Dobra, to już ostatni kadr na nią, bo po prostu ślicznie wygląda to niebieskie tło. Przyznajcie sami. Majestatycznie. Muszę ją wypuścić na ten deszcz. Biedna modliszka. Ona by chciała, żebym ją zabrał do domu.